Siemanko moi drodzy widzowie, witam was w pierwszym odcinku nowej serii Minecraft Pokemon. Będziemy grać na serwerze Pixelmon. Oczywiście wpiszemy hasła kondom i powtórz hasło kondom. Utwórz konto trenera.
Tak, tak. Ruszaj się.
Dobra, takie tam gówno. Czy jest czy tu do wybrania? Sniwy, tam, to, nie wiem, ja Charmandera wybiorę. To jest moja postać. Dobrze. Zrespimy się tutaj, choć myślałem, że się zrespię gdzieś indziej. Na przykład na spawnie. Dobra. Na spawnie mamy tak. Od lewej strony mamy takiego boksa, czyli że tutaj jeżeli nam się tutaj yy, nie zmieszczą Pokemony, czyli tam po lewej stronie, no to przesyła nam do tego i możemy sobie wybrać stąd. Jest, nie wiem, czy nieskończoność jest tego, czy nie, tego nie wiem. Tutaj jeżeli yy, wasz Pokemon nie ma życia, no to wciskacie prawym i Pokemon, Pokemony i się wam ulecza na pełne życie, więc nic z tego nie bierze. Fuck! Dobra, nie ma fuck ja. A dobra, tutaj mam info o serwerze, czyli wszystko. Kit start i tak dalej. Osiedle, dub, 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 dub. Jeżeli wbijecie, to sobie przeczytacie. Ja sobie piszę kit start. To macie Pokeballa, do niej one się kończą, jeżeli no będziecie zbierać te poki. Dwa, trzy, cztery. Mm, tutaj macie jedzenie, diament, nutelle, pączki, potionki. Pokedex, no to macie tutaj od jakiego levela, jaki wielki, od jakiego levela ewoluuje większego. No to tak, tutaj macie takiego cwela, któremu leci ciągle życie, życie, więc nie dostaje żarcia, no dobra. Ale fuck. Na tym serwerze są liderzy aren, czyli latająca, elektryczna i T P. Jeżeli pokona się takiego lidera, no to można się nim stać. Ej, chciałem z tobą zawalczyć, Cwelu. Ale dobra.
Tutaj później mamy takiego, takie coś jak sklep, to taki cfel stał, ale już go nie ma, w którym można było wszystko sprzedać. Są tutaj też takie rzeczy jak questy. Na przykład u muzykanta e, siema, narka, czy coś tam, słuchaj nowy, moja, sta moja stara gitara padła, czy możesz mi skołować nową? Już lecę. Czy, czyli trzeba mu gdzieś skołować nową gitarę. Albo tutaj taki poszukiwacz jest. Na mapie są wszędzie porozrzucane takie, więc poszukiwacz. Jestem starym poszukiwaczem skarbów, niestety nie mam tyle sił co kiedyś i szukam następcy, który kontynuowałby moje poszukiwania skarbów. Pewnie przynieś mi złotą monetę, trzeba mu złotą monetę przynieść, a którą można ją... Na L macie takie jak te takie gówno. Graj o warpć. To kowadło to jest... No, na nim się stwarza, y, zaokrągla y, podstawy pokeboli i góry pokeboli. Pod przyciskiem G macie taką skrzynkę, czyli y, wszystko jak chcecie stworzyć pokeball, no to takie coś macie. Mm, takie na przykład, no to to się wykrzywia. Robi się to trzy żelaza albo trzy aluminium, to obojętne. I takie na przykład coś. No, no to to są aprikorny. To się sadzi takie krzaczki, potem wyrastają e, no dorodne, może, może mogę tak to powiedzieć. E, takie okrągłe owoce i potem się to gotuje i na przykład niebieski, no to się tworzy górę pokeballa, którą trzeba na kowadle zaokrąglić. Żeby zaokrąglić, to trzeba y, w to walić mm, młotem. Kamienny chyba jest najlepszy, bo on się zużywa szybko, a nie tak szybko, ale no szybko zdobyć surowce, więc łatwo. Pójdziemy na warp. Survival, survival, survival. Dobra, losowe teleporty tam są. No więc dobra, tutaj jest moja mini baza. Tutaj są te aprikorny, które mówiłem. Żeby tak są wrośnięte, no jeżeli się sadzi, no to są takie, potem wyrastają mniejsze krzaczki i tak dalej. Żeby zebrać, to muszą być takie okrągłe. Jest ich siedem rodzajów bodajże. Apri. trzy, cztery, pięć.
No siedem, tak, siedem rodzajów jest ich, więc to nawet dużo, więc można wiele e, no, zrobić. Tutaj sobie założyliśmy taką mini faremkę apricornów. Patrzcie, ile tego jest. Tu niebieskie, tutaj białe, tutaj zielone będą, tutaj żółte, czarne, różowe. Chyba tyle jest ich rodzajów. Nie jestem pewien. Kurde. Ale dobra, znaczy to jest coś takiego. Nie, jeszcze nigdy nie wygrałem, więc nie powiem wam, jak to działa. Ale dobra, spawn. Na survivalu nie można walczyć Pokemonami, więc tam nie możecie. Fuck, fuck. Dobra, really, halo. Mm. E, mam włączone Pokemony i tutaj ich... O, jest to. Minimapa to jest pod M. Sobie możecie włączyć, żeby się wam respiły. Dobra, pokażę wam. O, może mały level, powiedzcie, że mały level. Dobra, może nie ma, ale mogę zobaczyć. Walczy się z nimi. Na R się wyrzuca Pokemona. Charmander jest taki. A żeby walczyć, walczyć, trzeba... No, zatrzymcie się. Trzeba rzucić w nie Pokemony. Palem. Scratch. No widzicie, on mnie zabił, więc nie ma co. O, patrzcie, patrzcie. Można wygrać z większymi levelami, ale nie zawsze, więc tutaj se uleczę. Patrzcie, patrzcie. Pokonany i no, no widzicie, ma dwadzieścia expa, więc to dość dużo. Questy na przykład tutaj pomożesz oczywiście i trzeba znaleźć takie coś, co wypada z tych cfeli. A, i jeszcze jedna rzecz. Tutaj jeżeli zginiecie, to rzeczy nie tracicie, więc jest plus. Za questy możecie wiele rzeczy otrzymać, lecz no nie zawsze, na przykład. Ej, ty miałeś... Ty... Fuck. Ale dobrze. Eee, spróbuję znaleźć Pokemony różne, zrobić sobie coś, lepszą zbroję, lepsze rzeczy między odcinkiem, więc Na tym pięknym Pokemonie pożegnam się z wami. Nie zapomnijcie skomentować, lajkować i zostawić suba pod tym odcinkiem. Cześć!